Hej, tutaj yy, yy, gram, gram w M S P i to jest już drugi odcinek. Chciałam wam przypomnieć, że pamiętajcie, że w dziesiątym odcinku będę otwierać prezenty, więc no, chciałabym, żeby przynajmniej były dwie strony prezentów tego. No, tu jedna, tu jedna i jeszcze raz tu jedna i tu jedna. No przynajmniej tyle, bo wiecie, ja bym chciała... I pamiętajcie, że będę pozdrawiać też tych, którzy mi daje, dają prezenty. Dobra. Więc tak. Patrzę teraz sobie, czy ktoś mi dał już prezent, ale nie będę otwierać. Hmm. Dobra. Czekam, aż się załaduje. A, napiszę Voice YouTube, bo nagrywam. Nie, no. Okej. Jakąś minkę damy. Dobra. Dobra. Dobra, więc patrzymy teraz prezenty. O, już trzy. Dwa od ciebie. Hej YouTube, pozdrawiamy. Anka trzy sześć sześć. Dobra. Nie będę ci teraz odpisywać. O. Dobra. Więc tak, chciałabym wam dzisiaj pokazać sztuczki. Dobra, więc może pokażę od razu sztuczkę, którą już pewnie wszyscy wiedzą. Tak, naciskamy na Movie Star Planet i proszę bardzo, znika nam czat. Dobra. Jest tak, druga sztuczka. Ej, czekajcie, bo nam ten wyloguje się. I wloguję, tak. I vlogujemy się jeszcze raz ponownie, oczywiście. Dobra. Dobra. Vlogowałam się oczywiście. Dobra, pozdrowiłyśmy już tą oto dziewczynkę, która ma V I P a. Tak jak ja! Hej, YouTube! Dobra. <laughs> Yy, dobra, więc następną sztuczkę pokażę wam miasto filmów ona jest. Dobra, filmy. Wyślemy jeszcze raz. No, halo, halo. Top. Dobra.
Mm, wchodzimy na przyjaciół i sobie zapraszam kogoś. Mm, obojętnie kogo. Ja sobie zaproszę kogoś pod ręką, kogo wziąć. No powiedzmy, że ty. No. I mamy sobie taką osóbkę, obojętnie jaką. Ja, mam, ja wybrałam jakąś taką byle jaką. No i wciskamy na animację. No. Bierzemy siebie i zataczamy koła. O kurczę, zniknęło mi. Nie, tak się nie uda. Musi, muszą być animacje. Animki. Hop, hop. I proszę. Jej animki są nasze. Ale oczywiście tylko na filmach. Tylko na naszym filmie będą nasze. Dobra. Okej. No, dobra. Będziemy nic tutaj wymyślać. Wszystkie są. Oczywiście nie tylko ta jedna. Chcesz zapisać ten film? Nie. Dobra. I teraz tak. Następna sztuczka jest taka, ona mi się często nie udaje, więc nie wiem, czy się mi uda, ale zobaczymy. Myślę tutaj, to jest mój pokój. Możecie wejść sobie do mojego pokoju, bo mam zwierzaczki, które mają muchy. Czekajcie, zrobię mojemu zwierzaczkowi, umyję go i w ogóle. I wtedy, wtedy wam pokażę tą sztuczkę. Dam mu to. Kiedyś mu dałam nawet za jeden kryształ, bo nie miałam po co trzymać tych kryształów. Masz szósty level, bo go ostatnio sobie kupiłam. Dobra, umyjemy go. Będą tutaj. On się nazywa Misiek. Mój kochany zwierzaczek. Dobra, mi się nie chce już... No dobra, go myję do końca. Ktoś tutaj jakiegoś artbooka mi wysłał, ale nie mogę zobaczyć, przykro mi. Mm. Dobra. Zagramy z nim. Kurczę, czekajcie, bo mi się nie uda, jak muszę trzymać kamerę. Och, nie udało się. Spróbujemy jeszcze raz. Nie, nie da się jedną ręką. Dobra, więc tak. Naciskamy na mm, ten guzik. O, tu, ten. Na ten i przeciągamy. Trzymamy. I naciskamy spację. Nie, no kurczę, mi się to nigdy nie udaje. I wtedy wchodzimy pod podłogę.
Nie, mi się nigdy nie udaje. Przepraszam, że wam nie mogę pokazać. Ale to się udaje, bo raz mi się udało. Więc teraz sobie tutaj odbi- odbiorę to. U, mój filmik. Dobra. Więc no chyba nie będę przedłużać odcinka, no bo po co? Wystarczy, że trwa, ile on trwa? sześć minut, no właśnie to i tak dużo. No. Więc zapraszam do oglądania moich odcinków. Dobra, ostatni raz to wyślę. Jak teraz nikt nie napisze hej YouTube, to kończymy odcinek. No. Więc przypominam jeszcze raz o dawaniu prezentów, bo pozdrawiam na odcinkach. No a jeszcze, jeszcze tylko osiem odcinków i już. Więc radzę wam się pośpieszyć z prezentami. No. Nikt nie pisze hej YouTube. Do widzenia!